Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Dzisiaj, moi drodzy, wspaniała maska, super odżywcza, wygładzająca, niezwykle nawilżająca, a w roli głównej drożdże. Co będziemy dodawać do drożdży? Tak, tak, zwykłe drożdże spożywcze, które używamy w kuchni, bo przecież my robimy takie maseczki super naturalne z produktów, które mamy w kuchni. Tak więc dzisiaj w roli głównej są drożdże spożywcze. Ja wykorzystam drożdże surowe, które znane są z tego, że mają niezwykle bogaty skład witamin z grupy B oraz i nie tylko. Także są bardzo, bardzo odżywcze dla naszej skóry i właśnie te drożdże wykorzystamy w maseczce. Zapraszam do pierwszego przepisu. I witam z kolejnym, w kolejnym przepisie na cudowną maseczkę wygładzającą nasze zmarszczki, napinającą naszą skórę na twarzy oraz rozjaśniającą jakieś przebarwienia na skórze. W roli głównej drożdże, kochani. Zakochałam się w maseczkach drożdżowych, ponieważ to jest niezwykłe bogactwo witamin, o których już wspomniałam wcześniej. Witaminki z grupy B, biotyna, kwas foliowy, wszelkie minerały. No, no jest tak dużo tych witamin w drożdżach, że naprawdę warto skusić się, aby zrobić sobie taką maseczkę prostą. Co będziemy jeszcze potrzebować w tej maseczce? Otóż użyjemy jeszcze wody różanej. Ja tu mam różyczki zaparzone, takie pęki różyczek. I ten napar użyję. Możecie uży- użyć jakiejś wody różanej albo płatki róży też zaparzone. Tą wodą będziemy rozrabiać drożdże. Drożdże ja użyję surowe, świeże. Jeżeli takich nie macie, to mogą być również oczywiście drożdże suche. I kolejnym składnikiem będzie mleko w proszku. Mleko w proszku ma niezwykłe też działanie, również wybielające, odżywcze, wygładzające. Wiadomo, zawiera kwas mlekowy. Także robimy maseczkę. A więc drożdże już mamy.
I teraz będziemy je rozcieńczać. Użyjemy do tego, jak już wspomniałam, naparu takiego wody różanej. Wody różanej. Około łyżeczki, także nie musimy dawać dużo, ponieważ drożdże się bardzo ładnie mieszają, rozpuszczają. Więc łyżeczka, łyżka naparu takiego lub hydrolatu, czy też wody różanej naprawdę wystarczy. Zobaczcie, jak one się już ładnie rozpuściły. Jeszcze muszę tu pomóc z łyżeczki zejść. Przy drożdżach nie używamy metalowych łyżeczek, także się warto coś innego wziąć, czy to będzie plastikowa albo drewniana, obojętnie. No i proszę, bardzo ładnie już się rozpuściła. I teraz kolejny czynnik, składnik, przepraszam, który będziemy używać, to jest mleko w proszku. Słuchajcie, dlaczego mleko w proszku? Mleko w proszku jest koncentratem takim, tak? Mleka, czyli jakbyśmy rozpuścili w samym mlekiem, bo też możemy rozpuścić drożdże samym mlekiem ciepłym. Można powiedzieć, jest to samo, ale jak użyjemy mleka w proszku, to mamy taki koncentrat tego mleka i jakby można powiedzieć więcej mleka w mleku. Czyli będzie na bogato. O, mi się zagęściło teraz, super, widzicie? Proszku wsypałam tyle, że mi się teraz zagęściło. Nic to, na to jest sposób taki. Dolewamy naszego, naszej wody różanej. Proszę, drożdże są tak wdzięcznym materiałem na maskę, że naprawdę, co byśmy nie dolali, to się tak fajnie rozpuszcza. No i zobaczcie, jaka cudowna konsystencja. No tu jeszcze się nie rozpuściło, ale zaraz się rozpuści. I zobaczcie. Mleka sobie w proszku dosypujemy, tak jak ja to robiłam, dosypując po troszeczku, żeby tak dużo dosypując, aż uzyskamy taką konsystencję, na której nam zależy. Czyli taki gęsty, gęstej śmietany, takiej emulsji bym powiedziała, ponieważ taka emulsja Fajnie się rozprowadza. Bardzo fajnie się taka emulsja rozprowadza na skórze. No i słuchajcie, to już jest rozpuszczone. Nic już tu więcej nie będziemy dosypywać. Użyjemy tylko właśnie tej wody różanej, drożdży i mleka w proszku. I teraz bierzemy sobie na przykład pędzelek i sobie moczymy taki pędzelek i nakładamy sobie. Czy to na dłonie, jeżeli mamy na przykład jakieś przebarwienia na dłoniach, jakieś plamki. No na słońcu wiadomo lubi coś takiego wyjść. To jak najbardziej możemy sobie też na dłonie posmarować. Smarujemy sobie buzię. Za chwilę pokażę, jak sobie smaruję buzię, tylko sobie muszę zmienić lokalizację. To Wam pokażę, jak na buzi. O, ona jest dosyć gęsta, bo taką emulsję uzyskaliśmy, więc nakładamy sobie, zostawiamy na około piętnaście dwadzieścia minut co najmniej. I dzięki tym składnikom skóra będzie cudownie wybielona, wygładzona, nawilżona, odżywiona, będzie super elastyczna, będzie cudowna. Nie tylko na dłoniach, ale i na twarzy. <laughs> Także moi drodzy, ja idę teraz nasmarować sobie, nałożyć na twarz, za chwilkę pokażę. No i moi drodzy, mamy już, mamy już maseczkę, ona tak fajnie zgęstniała, drożdże już, już zaczęły pracować, więc można sobie nałożyć. Ja to sobie biorę taki właśnie pędzelek. Dobra, i teraz sobie bierzemy maseczkę i nakładamy. Ja sobie zacznę od buzi. Zawsze zapomnę te włosy opaskę założyć. Zawsze sobie o, tak sobie <laughs> podrzucę do góry i już jest ok, dobra. A i teraz sobie tutaj smarujemy. Maseczka jest bezpieczna, możemy sobie tylko mogę pochlapać trochę. Wąsy. Wąsy pomalowane. Fajna, fajna konsystencja. Właśnie taką, do takiej konsystencji dążymy, żeby była gęsta, nie ściekała z buzi.
Tu mi się jakiś włos przyczepił. Tak, możemy sobie śmiało. To, to jest to, co lubię w tych maskach, że nie muszę się bać, że coś obliżę, coś <laughs> gdzieś mi wpadnie. Nawet jak do oka wpadnie, to nie ma tragedii. O, tak spojrzałam teraz sobie tutaj włosa umazałam. Słuchajcie, taka maska jest nawet fajna na włosy. Zresztą generalnie drożdże pomagają na włosy, więc jeżeli nawet mamy taką maskę, możemy sobie zrobić więcej trochę i nałożyć na włosy. I potrzymać sobie na włosach, założyć sobie jakiś czepek i potrzymać na włosach. Cudownie nam odżywi dodatkowo jeszcze włosy. Ja sobie dokładam. Pierwszą warstwę sobie zawsze robię taką delikatniejszą. Ona w międzyczasie, zanim przejdę przez całą skórę twarzy, to ona już zaczyna podsychać. Ja wtedy sobie dalej drugi raz nakładam, dookoła jadę i ona sobie fajnie już podsycha, nie będzie mi się zjeżdżać z buzi. Super, podoba mi się. Konsystencja się udała idealna, jak już wspominałam. I jeszcze raz. Mówię, aż tak długo, aż wykorzystam tę całą maskę, bo ponieważ mamy tutaj no, no żywe, drożdże są żywe, także musimy je wykorzystać. Dobra, lecimy dalej. Mamy tyle, o to sobie dołożymy na te nasze miejsca terapeutyczne. Nie żałujmy na szyję. Skóra szyi jest zawsze biedna, bo ona jest bardzo delikatna. Tu jest zawsze najmniej tych wszystkich gruczołów, które mogłyby ją tam nawilżyć.
Dobrze. Nałożyłam, słuchajcie, wszystko, co było. Troszeczkę mi zostało, to jeszcze sobie tu nakładam na dłonie. Bo to lepszej maski, słuchajcie, na, na dłoń to nie znajdziecie w żadnym sklepie. Także ja sobie tutaj też na ręce nałożę. Na dłonie, paluszki też, cała się wyciapie. Już końcóweczka została. Nie ma co żałować sobie. O, i wszystko wydziabałam. Wszystko. No i proszę bardzo. A w tej chwili Wam już dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli się podobał, to bardzo proszę o polajkowanie, zasubskrybowanie kanału, aby Was nie ominęły kolejne przepisy, ewentualnie pozostawienie komentarza pod filmikiem. Za to wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów z kolejnymi przepisami. Pozdrawiam serdecznie i pa pa! Trzymajcie się cieplutko, pa pa!